Jeśli masz problem z nauką języków, to polecam Ci koszulkę, którą stworzyłem. Dostępna na jak to daleko kropka p l.
Teraz zmierzamy ku kolejce. Chyba w Ciaturze jedyna prosperująca, bo wszystkie inne zostały zamknięte.
Są chyba dwie.
Dwie?
Dwie, dwie, no.
Może i tak. Ale Hania tutaj dobrze coś tam wykminiła, że cały w dwa tysiące dziewiętnastym zamknęli wszystkie prosperujące do tej pory kolejki na terenie miasta. No i mieli je odnowić, niemniej jednak.
Bo Francuzi mieli je robić, a jak COVID wybuchł, no to Francuzi stąd wyjechali i kolejki dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zaczęły znowu działać. Znaczy zaczęli znowu je robić.
No właśnie. No właśnie, więc czasu nie było. Covidoza, pamparoza. Taki bilecik kosztuje pięćdziesiąt, zero pięćdziesiąt lari, czyli sześćdziesiąt pięć groszy. Tutaj szefowa jako sponsor. Monetizing, monetizing. Czyli w dwie strony jest kolejka, w jedną i w drugą. Trzeba wymyślić, trzeba wymyślić, w którą chcemy jechać.
Tam jest kolejka?
Dobrze, dziękuję, że pani mi tutaj zasłania.
Proszę?
O.
Idziemy w bloki, tam jest więcej bloków.
Hania, nie wsadzisz palca do tego, co się kręci. Pani bileciki sprawdza. My się pakujemy. Hanecz, Haneczka, zapraszam.
Lecimy.
Ten, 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 ten. Hopa. Lecimy kolejką, pytam Hanię, czy ma lęk wysokości. Ona mówi, że nie ma. Jeszcze nie ma. Dziewczyny? Dziewczyny to już stare wygi. Zobaczcie na to. One się nie boją. Ja chyba też nie mam lęku wysokości. Proszę bardzo. Można do kogoś zapukać? W okienko? Hania sprawdza poziom wilgoci na klatce. Kurczę, Hania, podróżowanie z tobą <laughs> ciężki temat, bo zawsze jesteś przed kamerą.
A gdzie jest ta winda?
No tutaj. To jest winda. Jedzie.
Jedzie.
Ładujemy na ostatnie piętro?
Jedziemy, no. Trzeba jechać.
Patrzcie, jaki ten. Jaka skrzynka pocztowa. Poczta. I nazwisko.
Jakaś grupowa chyba.
Na dziewiąte.
Tak, a tutaj co jest? Coś tu jest. Nie wiem, co to jest.
To jest na ostatni list, jak się zatnie.
Na co?
Na ostatni list, jak się zatnie.
<laughs> To ostatni list. Jedzie.
Czteroosobowa.
Hania, możesz się nie ruszać? <laughs> Chciałbyś tutaj zostać?
Mm-mm.
No.
Mm-mm.
Nie wygląda to zbyt pewnie.
Ale długo strasznie jedziemy.
No długo. <laughs> To nie jest warszawska. Tutaj za Hanią balkonik. Tutaj można fajeczkę zjarać z sąsiadami. Kurczę, ale mam poczucie... O, i gołąb jest. Drugi, trzeci. O.
Czy oni wszyscy mają takie wspólne balkony pojedyncze?
A no.
A myślisz, że to są komórki?
Nie wiem, ale ten balkon tak wygląda...
Dobra, dobra, dobra. Znalazłam kompoty, znalazłam kompoty. <laughs> Tam są kompoty.
Co? A no, faktycznie. Beka, ty to masz oko.
Mm.
Hania, ty idziesz pieszo do ocieplenia wizerunku?
A.
Gamardziowa.
No.
Ale malutka.
Hej!
Ale malutka, zobaczcie. Po angielsku. Ja. Zobaczcie, te bloki mają trzydzieści sześć lat, a w jak złym stanie są w, w porównaniu do tych, które są w Polsce. Na przykład mój na Podlasiu ma trzydzieści lat, no i jest w, zna- w znacząco lepszym stanie. A ten? To są w bardzo złym.
To była dziewczynka, która była tu naprzeciwko, wiesz?
A, okej. To była dziewczynka z tego domu. Pan w sklepie po coli dał. Kaki dał.
Ale my jesteśmy straszni, bo tak, najpierw nam czaczę dał. Czaczy nie pijemy. Daje nam kolę. Coli też niekoniecznie.
<laughs> No. I jeszcze kaki chciał dać dużo, ale to wziąłem cztery, żeby się nie obraził. I później jeszcze wodę. Ale mówimy, że wodę mamy w plecakach, w bukłakach. Taka to robota. I bądź mądry, człowieku.
Zerknij tam na niego.
Kumpel troszkę pijany jeden. Chciał za nami iść, ale chyba namiotu nie ma.
<laughs>
No. Zimno, Haneczka, co?
Zimno troszkę.
No, mi też.
A tutaj dbają o kwiatki?
Tutaj nie dbają o kwiatki.
Ale co to za trójkąty?
Proszę. No to są trójkąty, które mają zabezpieczyć dany kwiatek.
No to dbają o kwiatki.
No to dbali o kwiatki, ale już nie dbają, bo się rozmyś- rozmyślili się.
Nie udało się zadbać.
O, odczuwalnie, odczuwalnie zimno, idziemy postawić namiot przy cmentarzu, jak się uda. Jak się nie uda, to nie postawimy. Idziemy na cmentarz, nie ogłaszaj światu złych rzeczy, złych nowin. Ludzie mówią, że wilki tutaj chodzą.
Że wilki nas zjedzą.
Chodzą wilki, krowy jedzą, nie idź tam, nie idź tam. Idźcie, zobaczcie i nie, nie zostawajcie tutaj na cmentarzu. A właśnie jesteśmy na prawosławnym cmentarzu w Gomi. Ale zobaczcie, jakie, jak, jakie, nie chciałem powiedzieć cmentarzyska, jakie groby, no, otoczone, otoczone yy, płotem. Tego nie widziałem nigdy. U nas nawet się tak nie otacza płotem.
Mm-mm.
Jak myślisz, czemu oni otaczają? Bo ja nie wiem, żeby zwierzęta może nie porozgrzebywały?
Nie mam pojęcia.
Ciekawe. O, i stolik jest, zobacz, ławeczka. To ławeczki u nas robią, ale stolików to nie robią.
Nie ma.
I, za, i większość tu jest y, ogrodzona.
Tak. W życiu mi się nie marzyło spać w lepszym miejscu.
Hehe.
W życiu.
Życie, życie jak na cmentarzu. Jak rodzina przyjedzie do wujka Władka, to sobie tutaj normalnie siada. O, tutaj. Ławeczka jedna, ławeczka druga, stolik, jedzonko. Z wujkiem Władkiem, z ciotką Żeńką i sobie odpoczywają w odwiedzinach tutaj u wuja i u ciotki, tak? No stoliki to to jest pod podstawa. O. Żeby przyjść, zjeść posiłek z osobą, która zmarła, żeby w ten sposób uczcić pamięć. Tak to wygląda. Haneczka chyba już szuka miejscówki na nocleg. Hanna, mam teorię. Wiesz, dlaczego oni budują wokół tych grobów te ogrodzenia?
Żeby wilki ich nie zjadły i nie rozkopały zwierzęta.
Myślę sobie, że mają tak dużo psów, że gdyby tego nie robili, to psy by wykopywały kości i by te kości chodziły sobie.
Tak może być.
Tak czuję, nie?
Nocleg nie na cmentarzu, tylko ob-, do, obok cmentarza. Teraz kierowniczka przychodzi. Kierowniczka lepszej drogi szuka. Wydaje mi się, że tutaj będzie Hania lepiej.
Ale tu jest płasko, a tam nie ma tylko dołka.
Aha, no dobra. Czekaj, pomogę. Tutaj szefowa, szefowa kończy, kończy ustawiać kwaterę główną.
Chyba.
<laughs> Szefowa, mamy gwoździe?
Mam, ale gdzieś w moim plecaku.
Dobra. W sensie śledzi, nie gwoździe. Ja tak zawsze mylę. Patrzcie, jaka, jaka miejscowa na nocleg. Patera rozstawiona, jak widać. Wszystko rozłożone, materace rozłożone, śpiwory rozłożone.
Papier jest.
Papier jest, papier życia.
Ja będę dmuchać.
Dmuchu, dmuchu. I co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że makrela tutaj kosztuje za kilogram trzydzieści złotych. No to więcej znacząco niż w Polsce. W Polsce jest około dwudziestu. Mam jakiś chlebek do pakuszety, czyli pojeść. Hania tu się rozpanoszyła.
Nie mamy śmietnika.
Hania, ale powiedz, jest zimno.
Nie, nie, nie odczuwam.
A nos czerwony jak u, <laughs> u Mikołaja. <laughs>
Nie jest tak źle.
Mhm. Kole prezentowe, które dostaliśmy.
O, ale mamy jeszcze takie...
Percelki.
Takie.
dziewięć złotych kilogram. Jak? Mm.
Prawie jak lajkonik.
Hania, czy zostaniesz moją partnerką podróży?
Tak.
Oh yeah.
<laughs>
Hania.
No delikatnie z nią.
No dobrze, dobrze.
Uważaj, żeby ci nic nie rozlało.
Tak płynęła ryba, lo, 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 lo.
Dawaj ją tu. Dawaj ją do reklamówki.
<laughs> Dawaj ją do reklamowy. No dobra, ot- otwieram ry- rybę.
Uważaj, uważaj, żeby ci nie wyleciało.
Ojej, ojej.
Ja teraz nic nie widać.
No dobrze. Kto miał rację? Jezu, jak ja się... Jak ja się lubię mylić. Czy to jest ryba wędzona? To nie jest ryba wędzona.
Ale jest też smaczna.
Dzień drugi, u Hani trzeci.
Trzeci.
U mnie dzień siódmy. Hania zamarzła, a tutaj w ogóle w namiocie się śnieg zaczął robić. Od ten. A na śpiworach są te kropelki oddechu. Hania! Patrzcie, jaki sztywny namiot.
Ale jest bielutko.
Aż tak? A weźmiesz kamerę?
Tak.
Zabierz towarzyszy podróży.
Ojej.
Czyli było jeszcze mniej niż zero.
No proszę, proszę, jak to się człowiek urządził. Wydawałoby się, że będzie cieplutko, jakieś z dwa stopnie na plusie, a się okazuje, że jednak nie. A zimno było. Ej, ale zobaczcie, jak namiot. Ale zimno, o Jezu. Zobaczcie, jaki sztywny namiot. O kurde, patrzcie, ile śniegu. Jak się śnieg osadził. Widać tutaj? Mam nadzieję, że widać. Proszę bardzo, śnieg. Pojedź do Gruzji, będzie ciepło. Proszę, proszę. To cała kierowniczka jest w ekspedycji.
Zimno bardzo jest.
Minus pięć.
Sprawdziłeś?
Obstawiam przy gruncie na polanie, na... Z jednej strony góry, po drugiej stronie rzeka. Ale zawsze lepiej takie zimno dzielić we dwójkę niż w samotności.
O, super.
<laughs> Uwaga, sprawdzam stan namiotu. Źle. Źle.
Ej, ej, śnieg pada, jak dotykasz głową.
Gdzie?
No głową dotykasz.
Oj, nic się nie stało. Mogło być gorzej. Oj, oj, oj. <laughs> Wywiad. Szanowna pani.
Nie krzycz.
Szanowna pani, co pani ogólnie teraz zimno? A nosek czerwony.
Idź, idź już, idź.
Ała. I raz. I dwa.
Takie mini pajacyki.
Fitness w Gruzji. Coś tu się na obiektywie osadziło. Przetarłem palcem. Wkładanie śpiwora przeważnie zajmuje... O, piórko trzeba włożyć. Przeważnie zajmuje czterdzieści pięć sekund, a teraz cztery i pół minuty. <laughs> Ale zimno, aż normalnie ręki w rękawiczkach nie czuję.
A czy da się włożyć piórko w rękawiczkach?
Nie wiem, trzeba spróbować. Ale, ale warto.
O, da się.
Proszę zobaczyć, jak o poranku pięknie oszroniony cmentarz prawosławny w Gruzji. Zobaczcie, tutaj widać, że człowiek majętny. Taki ala nagrobek. O, tutaj mi się podoba. Ta płyta nagrobna tego waćpana mi się podoba. Zmarł w dwutysięcznym roku, ale widać, że lubił wino i lubił pojeść. Tak jak większość Gruzinów zresztą.
Wiecie, że na tych płytach nagrobnych, proszę zobaczyć, jest człowiek z jednej strony, cała sylwetka. Podobają mi się takie w ogóle płyty nagrobne, że jest sylwetka cała tego człowieka. No i z drugiej strony też jest pokazany tylko jego twarz. Z młodości na przykład. Ciekawy. Ciekawa opcja. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci i w dwa tysiące ósmym zmarła. tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy i w dziewięćdziesiątym piątym. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci w dziewięćdziesiątym ósmym. I wszędzie są ławeczki, tak jak wspomniałem wczoraj, żeby można było przyjść, zjeść razem z członkiem rodziny, który zmarł, jedzonko, żeby go uczcić. A to jakieś dzieciulki zmarły. osiemdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty trzeci. W Polsce prawosławni również, między innymi na Wielkanoc, idą na, na cmentarze do swoich bliskich, żeby zjeść z nimi prosforę, czyli świętą bułkę, bułeczkę i, i jajko święcone. I też zostawiają na grobach swoich bliskich. Więc to nie jest takie, można powiedzieć, wiecie, wyalienowane inne. Tutaj mamy zamożnego człowieka. Zobaczcie, jaki wielki grobowiec. Proszę bardzo. tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty, dziewięćdziesiąty ósmy, tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty, osiemdziesiąty ósmy, pięćdziesiąty czwarty, dwa tysiące siedemnasty. Ale solidny nagrobek. Fajnie wyglądają takie postaci całe. Można tak jakby odnieść i tak jakby ten człowiek stał przed tobą. Jest takie inne poczucie. Pięknie. Na samym wyjściu uwagę moją i zarówno pani profesor Hanny zwróciło wejście. Dlaczego są przy bramie głównej do na cmentarz, dlaczego są stopnie? Pani Hanno, czy ma pani jakąś koncepcję, tezę, hipotezę?
Na razie brak.
Brak. Możemy tutaj twierdzić, że to jest ochrona przed zwierzętami, ale możemy też twierdzić, że to ma symbolikę, czyli na zasadzie, że wchodzisz do góry, wchodzisz do nieba. Czyli wchodząc na cmentarz, wchodzisz do miejsca Poświęconego. No i schodzisz z niego i wracasz do rzeczywistości. Łapanie autostopa. Podróżowania. Pani Hanno, a kto prosił?
Rozwiązał bucik.
Co się stało?
Bucik.
O, problemy pierwszego świata. Proszę bardzo, but się rozwiązał. Hania, ocieplanie wizerunku. Dawaj. <laughs> Hop, ja тоже. Hania. Hania, nie złapali my.
No nie, a uśmiech był.
A uśmiech był. Z Haneczką udało nam się złapać teraz stopa z panem Alikiem. Tutaj jest pan Alik, kierowca. Haneczka jest nawigatorem, a ja jestem rasowy turysta, który sobie siedzi i ogląda piękno natury i gór. Mam dwadzieścia kilometrów do Gori. Pan Alik pojechał.
Alik pojechał, papa Alik.
<laughs> Papa Alik.
Tam mi się tak oczko zamykało.
No ciepło, więc tak.
Ciepło było.
Elo mordko. Po bananie. To co? Poszli do Gori.